Masz więcej niż 60 lat? W takim razie istnieje pewien codzienny nawyk, który może po cichu niszczyć twoje serce właśnie teraz. Jako kardiolog widzę to każdego dnia. Pacjenci wchodzą do mojego gabinetu, czując się zupełnie normalnie, a wychodzą z diagnozą nadciśnienia, zatkanych tętnic, a czasem nawet stoją na progu zawału serca. Najbardziej przerażające? Większość z nich nie ma pojęcia, że robi coś niebezpiecznego. W tym filmie ujawnię 10 najbardziej zabójczych nawyków dla serca po 60 roku życia. Każdy z nich drastycznie zwiększa ryzyko zawału, udaru lub nagłej śmierci. Ale mam też dobrą wiadomość, wszystkie te błędy można naprawić. Musisz tylko wiedzieć, co przestać robić i co robić zamiast tego. Jeśli masz ponad 60 lat i nie ruszasz się regularnie, dosłownie zapraszasz problemy z sercem do swojego życia. Jeden z największych błędów, które widzę jako kardiolog, to seniorzy spędzający większość dnia siedząc przed telewizorem, z książką albo w łóżku. Możesz myśleć, że jesteś już za stary na ćwiczenia, ale nie proszę cię o siłownię. Błagam tylko, idź na spacer. Tylko 30 minut marszu dziennie, w twoim własnym tempie, może zmniejszyć ryzyko zawału aż o 50%. Brak ruchu spowalnia krążenie krwi. Tłuszcz zaczyna zatykać tętnice, serce się osłabia, a ciśnienie rośnie. To prosta droga do niewydolności serca, udaru lub nagłej śmierci. Codzienny spacer otwiera naczynia krwionośne, poprawia dopływ tlenu do mózgu, redukuje stres i pomaga kontrolować wagę, poziom cukru i cholesterolu. Spacer jest darmowy. Nie potrzebujesz sprzętu, a jego efekt to jeden z najlepszych leków dla twojego serca. 15 minut rano i 15 wieczorem może uratować ci życie. Nie czekaj, aż zaboli klatka piersiowa. Prewencja zaczyna się dzisiaj. Większość osób po 60 nie zdaje sobie sprawy, jak niebezpieczna może być sól. I nie chodzi tylko o tę, którą samodzielnie dodajesz do potraw. Chodzi o sól ukrytą. Znajdziesz ją w zupach w proszku, konserwach, pieczywie, wędlinach, sosach, przekąskach i gotowych daniach. I to właśnie ta ukryta sól zabija najciszej. Zbyt dużo sodu sprawia, że organizm zatrzymuje wodę. Krew staje się gęstsza, objętość krwi rośnie, a to z kolei podnosi ciśnienie w naczyniach krwionośnych. Z czasem prowadzi to do nadciśnienia, które uszkadza serce, nerki i mózg. Nie bez powodu nazywa się je cichym zabójcą. Nie daje żadnych objawów, aż do chwili, gdy jest już za późno. Jako kardiolog miałem pacjentów z niewydolnością serca, a jedynym ich błędem było to, że codziennie jedli chipsy. Po 60 roku życia twoje ciało potrzebuje znacznie mniej sodu niż wcześniej. Maksymalna ilość to 1500 mg dziennie, to mniej niż jedna płaska łyżeczka soli. Czytaj etykiety.
Unikaj żywności przetworzonej. Gotuj w domu z użyciem ziołowych przypraw i soku z cytryny zamiast soli. Nawet drobne zmiany, jak zamiana solonych orzechów na niesolone, czy rezygnacja z gotowych dań, mogą ocalić Twoje serce. A co najlepsze, Twoje kubki smakowe się przyzwyczają. Po 2 tygodniach z mniejszą ilością soli potrawy będą smakować równie dobrze. A Twoje serce? Zacznie pracować lżej i dłużej. Śniadanie powinno dawać Ci energię na cały dzień. Niestety dla wielu osób po 60 jest to raczej zawał na talerzu. Boczek, kiełbasa, tosty z masłem, słodkie płatki, smażone jajka i kawa ze śmietanką. Wszystko to może smakować dobrze, ale niszczy Twoje serce bardziej niż Ci się wydaje. Te produkty są pełne tłuszczów nasyconych, tłuszczów trans i cukru. Podnoszą poziom cholesterolu, zwiększają ciśnienie krwi i wywołują stan zapalny w naczyniach krwionośnych. Jako kardiolog zauważyłem przerażający wzorzec. Większość zawałów serca zdarza się rano, często tuż po takim właśnie śniadaniu. Dlaczego? Bo rano twoja krew jest gęstsza, a tłusta i ciężka potrawa sprawia, że serce musi pracować 2 razy ciężej, by ją przepompować. Po 60 twój organizm trudniej radzi sobie z takim stresem metabolicznym. Dlatego wybierz śniadanie, które będzie przyjazne dla serca. Co zamiast tego? Owsianka z jagodami, jajka na twardo, pełnoziarnisty tost z awokado, koktajl owocowy bez cukru. Te produkty obniżają cholesterol, poprawiają trawienie i dają trwałą energię bez szkody dla twoich tętnic. Śniadanie może leczyć albo szkodzić. Wybieraj mądrze, bo to pierwszy wybór dnia, który wpływa na cały twój układ krążenia. Na pewno słyszałeś, że kieliszek czerwonego wina dobrze wpływa na serce. Ale po 60 roku życia ten zdrowy zwyczaj może stać się śmiertelnym zagrożeniem. Dlaczego? Bo alkohol działa zupełnie inaczej na organizm seniora. Po 60 twoja wątroba rozkłada alkohol znacznie wolniej. Ciśnienie krwi rośnie szybciej, a ryzyko zaburzeń rytmu serca, jak migotanie przedsionków, drastycznie wzrasta. Jako kardiolog leczyłem pacjentów z niewydolnością serca, udarami i arytmiami, tylko dlatego, że pili 2 drinki dziennie. Alkohol uszkadza mięsień sercowy, zwiększa ilość tłuszczu wokół serca i wywołuje stan zapalny. To jeszcze nie wszystko. Alkohol zakłóca działanie leków na nadciśnienie, cukrzycę i cholesterol. I choć wiele osób pije, żeby się zrelaksować lub zasnąć, alkohol pogarsza jakość snu i zwiększa nocne ciśnienie krwi. Nawet małe ilości kumulują się z czasem. Jeśli masz chorobę serca, alkohol może być jak benzyna dolana do ognia.
Zawsze polecam pacjentom całkowitą abstynencję, ale jeśli musisz już pić, ogranicz się maksymalnie do jednego kieliszka dziennie i nigdy nie pij codziennie. Twój sen się poprawi, tętno się uspokoi, a serce odzyska siły. Alkohol może znieczulać stres, ale osłabia to, co najważniejsze – twoje serce. Nie pozwól, by kieliszek dziennie zamienił się w największy żal twojego życia. Trzymanie w sobie stresu, złości lub smutku może wyglądać jak siła, ale w rzeczywistości cicho niszczy twoje serce od środka. Emocjonalne napięcie podnosi poziom kortyzolu i adrenaliny, hormonów stresu, które przyspieszają bicie serca, zwężają naczynia krwionośne i podnoszą ciśnienie. Z czasem ten stan prowadzi do zawałów, udarów i nawet nagłego zatrzymania krążenia. Jako kardiolog spotkałem wielu pacjentów, którzy jedli zdrowo, ćwiczyli, a mimo to trafiali do szpitala z problemami sercowymi. Powód? Codzienny, ukryty stres emocjonalny. Problemy rodzinne, samotność, niepokój o pieniądze, wszystko to, co tłumisz w środku, zapisuje się w twoim układzie krążenia. Wiele osób starszych mówi, nie chcę nikogo obciążać, albo zawsze żyłem w stresie. Ale po 60 twoje serce nie ma już takiej odporności jak kiedyś. Rozmawiaj z kimś, dołącz do grupy wsparcia dla seniorów, medytuj 10 minut dziennie, ćwicz głębokie oddychanie. Nawet pisanie w dzienniku pomaga rozładować napięcie. Nigdy nie lekceważ bólu emocjonalnego. Twoje serce to nie tylko pompa, ono czuje wszystko, co twoja głowa chowa. Spokój wewnętrzny to jeden z najsilniejszych leków. Im więcej zdrowych sposobów wyrażania emocji znajdziesz, tym dłużej i mocniej będzie biło twoje serce. Chrapanie może wydawać się nieszkodliwe, a nawet zabawne. Ale w rzeczywistości może być sygnałem, że twoje serce walczy o przetrwanie każdej nocy. Bezdech senny, czyli stan, w którym oddech wielokrotnie zatrzymuje się podczas snu, dotyka miliony osób po 60. roku życia. Prowadzi do spadku poziomu tlenu we krwi, przerywanego snu i długoterminowego obciążenia dla serca. Co gorsza, większość ludzi nie ma pojęcia, że na to cierpi. Budzą się zmęczeni, z bólami głowy, mają problemy z pamięcią i nie łączą tego z jakością snu. Jako kardiolog zawsze pytam moich pacjentów o chrapanie. Dlaczego? Bo bezdech senny drastycznie zwiększa ryzyko nadciśnienia, arytmii, a nawet nagłej śmierci sercowej. Jeśli twój partner mówi, że głośno chrapiesz, dusisz się we śnie albo przestajesz oddychać, nie ignoruj tego. Wystarczy jedno badanie snu, by potwierdzić diagnozę. Leczenie może być proste, od aparatów CPAP po specjalne szyny zakładane na noc. Sen to czas, kiedy ciało się regeneruje. Bez niego serce pracuje bez przerwy, w trybie alarmowym. Nie lekceważ tego. Chrapanie to nie tylko hałas, to alarm, że twoje serce potrzebuje tlenu.
Popraw jakość snu, a twoje serce wreszcie odetchnie z ulgą. Wszyscy wiemy, że palenie zabija, ale wiele osób po 60 roku życia wciąż nie docenia, jak niszczące może być nawet jedno papieros albo samo wdychanie dymu innych. Palenie to nie tylko problem płuc, to bezpośredni atak na twoje serce. Dym tytoniowy uszkadza wewnętrzne ścianki naczyń krwionośnych, wywołuje stan zapalny i przyspiesza odkładanie się blaszek miażdżycowych. Efekt? Tętnice stają się wąskie, twarde i kruche, prowadząc prosto do zawału. A po 60 twoje naczynia krwionośne są już naturalnie bardziej kruche. Palenie czyni je jeszcze bardziej podatnymi na pęknięcia i blokady. Leczyłem pacjentów, którzy nigdy nie palili, ale mieszkali przez lata z osobą palącą i również mieli choroby serca. Nie ma czegoś takiego jak bezpieczna ilość dymu. Nawet jeśli paliłeś przez 40 lat, rzucenie dziś wciąż może odwrócić część szkód i znacząco zmniejszyć ryzyko w ciągu zaledwie kilku miesięcy. I nie daj się zwieść e-papierosom czy lightom, one są tak samo szkodliwe. Twoje serce zasługuje na czyste powietrze i czystą krew. Każdy wdech dymu to cios prosto w serce. Jeśli próbujesz rzucić, porozmawiaj z lekarzem, dołącz do grupy wsparcia, wypróbuj plastry nikotynowe. Najsilniejszy krok, jaki możesz dziś wykonać dla swojego serca? Powiedzieć: rzucam. Twój organizm zacznie się leczyć już następnego dnia. Oglądanie telewizji lub scrollowanie telefonu przed snem może wydawać się niewinne, ale po 60 ten nawyk cicho sabotuje pracę twojego serca. Niebieskie światło emitowane przez ekrany zakłóca produkcję melatoniny, hormonu, który reguluje twój sen. A zły sen to nie tylko zmęczenie, to wyższe ciśnienie nocne, insulinooporność i dodatkowe obciążenie dla serca. Seniorzy często zostawiają telewizor włączony dla towarzystwa albo przeglądają wiadomości przed zaśnięciem. Ale to dezorientuje zegar biologiczny twojego organizmu. Jako kardiolog zauważyłem, że problemy ze snem są często bezpośrednim czynnikiem wyzwalającym zawały, udary i arytmie. I to nie tylko światło jest problemem, to także stymulacja emocjonalna. Wiadomości, media społecznościowe, filmy, wszystko to podnosi poziom hormonów stresu, przyspiesza tętno i utrudnia zasypianie. Z czasem brak regeneracji nocnej osłabia serce, które nie ma szansy się zregenerować. Dlatego zawsze zalecam wyłączenie ekranów co najmniej godzinę przed snem. Zamiast tego przeczytaj książkę, posłuchaj spokojnej muzyki, zrób delikatne rozciąganie. Jakość twojego snu się poprawi, a twoje serce odpocznie tak, jak powinno. Pamiętaj, noc to czas, gdy serce się leczy. Nie zabieraj mu tej szansy. Lepszy sen to silniejsze serce. Fast foody i smażone przekąski mogą być wygodne, szybkie i smaczne, ale po 60 stają się cichym zabójcą twojego serca.
Te produkty są pełne tłuszczów trans, tłuszczów nasyconych i soli, czyli świętej trójcy, która niszczy twoje tętnice. Wielu seniorów sięga po hamburgera, frytki, pasztecik czy smażonego kurczaka, myśląc, to tylko jeden posiłek. Ale każda porcja takiego jedzenia zagęszcza krew, podnosi cholesterol i wywołuje stan zapalny. Jako kardiolog widziałem liczne przypadki zawałów spowodowanych latami jedzenia jednego smażonego lunchu dziennie. Twoje tętnice robią się twarde, wąskie i zatkane. Serce musi pompować mocniej i szybciej, aż w końcu nie daje rady. Po 60 roku życia twój metabolizm zwalnia, a serce staje się bardziej wrażliwe. Fast foody nie oferują nic wartościowego. Zero błonnika, zero witamin, tylko szkody. Zamiast tego wybieraj potrawy pieczone, gotowane na parze lub grillowane. Na przekąski świetnie sprawdzają się owoce, orzechy niesolone albo domowe zupy. Nawet małe zmiany robią wielką różnicę, jak pieczenie w piekarniku lub frytkownicy beztłuszczowej zamiast smażenia w oleju. Pamiętaj, to co jesz, staje się twoją krwią. A jeśli jedzenie jest tłuste, twoja krew też taka będzie. A tłusta krew oznacza zatkane tętnice. Nie zbudujesz silnego serca na słabym jedzeniu. Powiedz stop smażonym pokusom i daj swojemu sercu szansę na nowe życie. To najbardziej śmiertelny nawyk, jaki obserwuję u osób po 60 roku życia. I niestety jeden z najczęstszych. Wiele osób czuje się dobrze, więc przestaje brać leki na ciśnienie. Ale nadciśnienie to cichy zabójca. Nie boli, nie daje objawów. Aż jest za późno. Odstawienie leków, nawet na kilka dni, może prowadzić do gwałtownego wzrostu ciśnienia, który kończy się zawałem lub udarem. Leczyłem pacjentów, którzy zemdleli, bo zabrakło im tabletek. Albo po prostu zapomnieli, bo nic ich nie bolało. Ale lek to nie sugestia, to linia życia. Jeśli masz skutki uboczne, nie przerywaj leczenia na własną rękę. Skontaktuj się z lekarzem, dostosuj dawkę. Mierz ciśnienie regularnie w domu, prowadź dziennik. Bierz tabletki codziennie o tej samej porze. Używaj przypomnień, organizera na leki, cokolwiek, co zapewni ci systematyczność. Nadciśnienie z czasem uszkadza serce, pogrubia jego ściany, zwęża tętnice i prowadzi do niewydolności. Ale można je całkowicie kontrolować, jeśli podejdziesz do tego poważnie. Nie graj w rosyjską ruletkę z własnym sercem. Jedna mała tabletka dziennie może uratować ci życie i dać ci kolejne lata w zdrowiu. Twoje serce bije dla ciebie bez przerwy. Każdą sekundę, od pierwszego dnia życia. Nigdy nie prosiło o nic w zamian. Ale po 60 roku życia zaczyna potrzebować twojej pomocy. Każdy twój wybór teraz, każdy posiłek, każdy spacer, każda godzina snu ma wpływ na jego przyszłość. Jako kardiolog widziałem zbyt wielu pacjentów, którzy ignorowali małe znaki ostrzegawcze.
Aż było za późno. Ale ty masz szansę coś zmienić. Zacznij od jednego kroku. Usuń tylko jeden szkodliwy nawyk ze swojej codzienności, a potem drugi i kolejny. Twoje serce nie potrzebuje perfekcji. Potrzebuje twojej troski, twojej uwagi i twojej decyzji, by zawalczyć o siebie. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć się leczyć. Zadbaj o swoje serce. Ono troszczy się o ciebie każdego dnia.